Witajcie, kochani. Nazywam się Joanna Radwan, jestem duchowym nauczycielem. Kochani, przychodzę do Was z informacją. Tak powoli wsłuchuję się w życie. Możecie słyszeć ze mną, jak życie się toczy pięknie. Usiadłam sobie z kawą na swoim tutaj <laughs> miejscu. Popiję kawę z Wami, co Wy na to? I kochani, przychodzę z taką informacją, dosyć gruntującą na ten moment i właśnie o tym też jest to nagranie. Teraz mamy czas jesieni, mocnego gruntowania w ciele, mocnego bycia w ciele. Będziemy bardziej świadomi tego fizycznego świata. Będziemy w nim obecni. I do tego Cię zapraszam, bo tutaj doświadczysz owoców swojej pracy. Jest to zbieranie owoców swojej pracy, kochani. Po wielu, wielu latach pracy nad sobą, poszukiwań, wreszcie tu jesteś. Po to, żeby faktycznie cieszyć się życiem. I żeby cieszyć się rozwojem, który naturalnie w tobie się wydarza. Żeby cieszyć się tą podróżą, w której naturalnie jesteś. Przekazy, które oferuję, kochani, dla tych, którzy pojawiają się na bieżąco na moim kanale, są prowadzeniem intuicyjnym. Nie mam przygotowanych tutaj zapisanych kartek, to płynie bardzo intuicyjnie ze mnie. Na ten moment, jak teraz po prostu przeczuwam energię, w taki sposób się komunikuję z moim wszechświatem i przekazuję Ci tą informację. I teraz, kochani, te energie rzeczywiście trzymają nas mocno na ziemi, zapraszają do takiego gruntownego podejścia do życia, gruntowania się tutaj, podejścia sprawczego, realnego. I co się, kochani, dzieje, kiedy zaczynamy wsłuchiwać się w ten głos? Taki gruntujący ziemski. O-, okazuje się, że cały czas mieliśmy te przepływy, że cały czas byliśmy tutaj nawigowani wyższą siłą. Kiedy zaczniemy wsłuchiwać się faktycznie w te przekazy, zadziwimy się, że tak naprawdę każdy z nas był cały czas prowadzony, kaz-, każdy z nas był prowadzony przez wyższą świadomość. Poprzez zadawanie pytań, na które pojawiały się odpowiedzi w bardzo różny sposób. I to Cię może zadziwić, bo te odpowiedzi do-, otrzymujesz w bardzo prosty sposób w praktycznych czynnościach dnia codziennego.
Kochani, wychodzimy również z koła poszukiwań, w których grząznęliśmy w bierności i w poczuciu bezradności, w takim poczuciu, że co ja tu mam do zrobienia, nie wiem jak mam to zrobić, nie wiem co mam z tym wszystkim zrobić. Z tego również jesteśmy teraz zabierani. Po prostu energie podnoszą się wyżej i to się dzieje szerzej. A co jeśli poszukiwania stają się tym bezpośrednim celem Twojej podróży? Czasami jest tak, kochani, zaraz do tego rozwinę dalszą treść. Czasami jest tak, kiedy jesteśmy w gorączkowej, ciężkiej pracy nad sobą, przychodzi taki moment, w którym doświadczamy realizacji tej, tych poszukiwań i jesteśmy zmęczeni poszukiwaniami siebie. I to jest moment, w którym to wszystko, co zostało zrobione, układa się w nas. I teraz przychodzi gotowość na otrzymanie tego, co teraz płynie do ciebie, piękna duszko, a jest to informacja o tym, że poszukiwania same w sobie są celem tej podróży. A co jeśli, piękna duszko, przyszłaś tutaj na ziemię, żeby właśnie szukać i odnajdywać wciąż na nowo? A co jeśli to było celem twojej podróży, doświadczać tej radości, poszukiwań i odnajdywania siebie wciąż na nowo? A co jeśli byłaś w tym celu podróży cały czas? A co jeśli byłeś w tym celu podróży cały czas? Zatrzymaj się teraz i przyjmij to na chwilę. Niech tutaj umysł odpocznie w tym, co płynie i dostroi się do tego nadrzędnego celu. Bo kiedy uznajesz poszukiwania jako cel tej podróży, przestajesz nagle szukać. Wiecie, kochani, jak to jest w duchowości? W duchowości jest tak, że jak widzimy budzące się dusze, to zaczynamy przyglądać się, czy ta dusza na pewno jest przebudzona, czy ten człowiek na pewno doświadczył oświecenia, czy mówi prawdę do mnie. W ten sposób tak naprawdę uczymy się swojej intuicji do tego, żeby wybierać to, co nam służy. To jest naturalne, że tak to zostało skonstruowane, abyśmy uczyli się naszej intuicji.
Kiedy te wątpliwości ucichną, rozpoznasz, że to były twoje wątpliwości dotyczące tego, czy ja faktycznie jestem tym pierwiastkiem Boga w tym ciele, który jest godny przyjęcia tego skarbu. Kiedy zatrzymasz się w tym miejscu i poznasz, że wątpliwości, jakie masz wobec innych ludzi, tych, którzy rozwijają się w przeróżny duchowy sposób, są tymi wątpliwościami, jakie ty masz na swój temat, być może uświadomione, być może nieuświadomione, które rozpuszczają się właśnie dzięki temu, że ktoś taki postawił na twojej drodze swoje kroki. Ktoś taki jak duchowy nauczyciel czy przewodnik. Kiedy nauczysz się z tego miejsca czerpać, poznasz wolność duszy, która na wszystko tutaj wyraziła zgodę, w czym wzięła udział. I ty poznasz to miejsce faktycznie, kiedy twoja realizacja jako duchowej istoty zacznie się pełniej rozwijać, a oznacza to, że nadal być może będziesz mieć wątpliwości. Nadal być może będą pojawiać się tutaj trudności, ale one nie będą miały żadnego już znaczenia, bo ty poznasz i ty wiesz, kim jesteś, więc na zewnątrz możesz wyglądać jak normalny człowiek, bo jesteś tak naprawdę normalną ludzką duszą w ludzkim ciele. I możesz tak wyglądać. I te projekcje, kochani, dotyczące duchowości zaczynają się rozpuszczać w momencie konfrontacji ze światem zewnętrznym właśnie. Bo kiedy uznasz w pełni swoją boskość, ty jako ty, który jesteś, wtedy jedyną drogą jest twoja droga i to, co robisz na co dzień. I rozpoznasz, że to, co było widziane w przeszłości być może, jako pewne pomysły na innych ludzi, którzy inspirują cię w jakiś sposób, było tym, co rozpuszczało się w twoim polu.
A co nie oznacza, kochani, że mamy trwać w tych projekcjach i w obecnościach z tymi, którzy tak silne projekcje na nas przekazują. Tutaj z miłością warto podejść do tego. Będziesz to przeczuwać. Czasami słyszę takie komentarze, jak jestem w środowiskach, gdzie dużo się dzieje, dużo warsztatów, czy to festiwale były wcześniej. Słyszałam takie komentarze, tak, ona faktycznie ma połączenie, albo on faktycznie ma połączenie. I to jest istotne i warto to wiedzieć, dlatego że pojawia się drugi biegun, gdzie, gdzie pojawia się wykorzystywanie tego budzącego się świata i duchowości do tego, aby swoje własne i osobiste cele tutaj realizować. Jednak kreacja jest kreacją. Jeśli ktoś ma chociaż trochę ziarenka boskości w sobie obudzonego, to je wygląda, kochani, tak, nawet jak to jest bardzo słabiutkie ziarenko, ale chociaż troszeczkę. Jak ono zaczyna się rozświetlać tym światłem naszej duszy, to to światło zaczyna pracować w każdym z nas. Niezależnie od tego, co mówi świat. To ty masz w to uwierzyć. I poczuj to, jak to jest. No przepraszam, kochani, odbija mi się, no wybaczcie, tutaj to nie było zbyt przyjemne na żywo. No nie na żywo, ale, ale pójdzie tak, jak pójdzie. <clears throat> Pamiętaj, że kiedy wspierasz swój własny, osobisty rozwój duchowy, to gdziekolwiek się udasz, wspierasz również to właśnie, co rozbudzone jest w tobie. Liczy się twoja intencja, a nie to, w jaki sposób ty widzisz przez te przykrywki, co robi świat. W ten sposób pokazujesz swoją siłę, w jaki sposób ty widzisz drugą duszę. I tak, kochani, wydobywamy siebie tutaj na światło dzienne, wyciągając siebie nawzajem tak naprawdę. Prosto do światła, żeby siebie nawzajem porozświetlać.
Mm. Oddychaj spokojnie. Jeśli czujesz ten przekaz, to po prostu przyjmuj to, co płynie też duchowo i energetycznie do twojego pola teraz. I co się, kochani, dzieje, kiedy kończą się poszukiwania i przestajesz szukać? One się mogą skończyć, kiedy je uznajesz jako po prostu drogę życia, którą wybierasz i szlak, który jest dla ciebie napisany tym złotem. I kiedy tak się dzieje, to nagle zamiast szukania pojawia się stawanie się. Zaczynasz stawać się, zaczynasz być kimś innym, stawać się innym człowiekiem, mocniej i pełniej, obecnym, świadomym siebie. Stajesz się inną wersją ciebie. I tutaj, kochani, podróż przybiera inny charakter. Można nadal robić to samo, ale jesteś w innej energii. Bo kiedy się stajesz, to naturalnie wraca radość z podróży. To jest, to jest przekaz szczególnie dla tych dusz, które nie chciały tutaj uznać tego aspektu czasowego, w którym mieszkamy. Dlatego, kochani, że stawanie się zadziewa się w wymiarze liniowym, w wymiarze czasowym. Więc kiedy jesteśmy w poszukiwaniach duchowych, często dzieje się tak, że pomijamy ten wymiar, pomijamy cielesność, pomijamy świat materialny i swoje własne potrzeby tutaj. Myśląc, że kiedy patrzymy cały czas z poziomu duszy, której tak naprawdę nie ma, bo ona nie może być w ciele, do którego nie chce się wracać. Tak metaforycznie mówiąc, bo i tak jesteś duszą cały czas. Chodzi o jej pełne doświadczenie w siebie i pełniejsze czucie siebie jako dusza. Tak bym to wytłumaczyła, kochani.
I teraz jest na to piękny etap, kiedy zaczynamy faktycznie uznawać swoją czasowość, cielesność i przemijalność. Poczuj, jak można w tym odpocząć. I to jest właśnie prezent dla ciała, ten odpoczynek. Kochani, z jednej strony duchowość, która jest szeroko rozwinięta dzisiaj, jest pięknym sygnałem potwierdzającym, że budzi się planeta Ziemia. Z drugiej strony dla dusz, które są już wysoko lub wyżej rozwinięte, jest wyzwaniem, bo nieustannie podrzuca różne treści, które przez te dusze wyżej już rozwinięte są zintegrowane i dopięte. I to jest wyzwanie dla tych wyżej rozwiniętych dusz, które mają tu zadanie zobaczyć to jako etapy, jakie są już za nimi, po to, aby faktycznie poznać siebie w tych nowych rolach. Więc tak wszystko ma bieguny tutaj na ziemi, dwa bieguny, tak samo ta duchowość, która pięknie się budzi, widzisz ją jako potwierdzenie tego nowego świata, daje ci tutaj cały czas pole do popisu, bo jesteś cały czas w tym ogniu rozpoznawania. Zostawiam to do wewnętrznej eksploracji. Akurat ten obszar, który został teraz na końcu otwarty, może być rozpoznany tylko przez ciebie. Mogę udzielić pomocy tylko na osobistych konsultacjach i w, w, w sytuacji, jeśli masz konkretną sytuację, swoją życiową sytuację i gdzie potrzebujesz nawigacji. Wówczas zapraszam na sesję, kochani, lub też na kurs, który odbędzie się już niedługo. Będziemy tańczyć z naszymi duszami przepięknie, w naszych pięknych ciałach i w naszych cudownych i twórczych umysłach. Zapraszam, kochani, dziękuję za spotkanie. Przytulam pięknie. <laughs>